Wiemy, dojechaliśmy, godzina trzynasta, jesteśmy na dwa dni pod lotniskiem, przy Kucie powiedzmy, nie pamiętam, jak się nazywa ta miejscowość. Hotel Asta Graha, a tak nasz pokoik wygląda. Mamcia ustawia klimkę. osiemdziesiąt cztery złote za dwie noce. Tak więc szału nie ma, ale ostatnie dwa dni nam nie jest potrzebne tutaj nic więcej, bo jeszcze mamy coś do roboty, pozwiedzać, iść na plażę. Działa? Mamy pranko naszykowane, idziemy dać, zobaczymy, jakie ceny są tutaj w, w okolicy. Pranko? Pranko nawet tanio wyszło, bo za pięć kilo zapłaciliśmy... Co się chowasz?
No bo jeżdżą.
Za pięć kilo zapłaciliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy, piętnaście tysięcy za kilo, czyli...
Auto.
No dobrze. Czyli ja, to będzie jakieś... E, niecałe dwadzieścia złotych w sumie za pięć kilo ciuchów. A pralnię mamy zaraz koło hotelu, jutro o piątej mamy przyjść po nie. I gitara. Idziemy do sklepu. Małe zakupy zrobione. Dzisiaj mamy trochę luźniejszy dzień, pranie oddane. Jest po czternastej, idziemy na plażę odpocząć. Nie wiem, czy coś z miasta wam ponagrywam. Sprawdzaliśmy mapy, te miejsca, co chcemy odwiedzić. Wyjdzie dość sporo, jeśli byśmy brali skutery. Ale hotel oferuje wypożyczenie skutera na jeden dzień za sto tysięcy, czyli dwadzieścia sześć złotych. Na mieście pewnie znaleźlibyśmy taniej, ale, ale nic nie widziałem. Żadnego wypożyczenia w drodze do sklepu. Także już spod nosa weźmiemy, nie będziemy się tutaj pierdzielić o cztery złote, może za osiemdziesiąt tysięcy by się udało dostać, to pal to licho, bierzemy stąd. Jutro będzie też wspaniały dzień, a na razie chwilę jeszcze odpoczynku, idziemy na plażę. Jedno z wejść na plażę, ale patrzcie, jaki klimacik fajny. Palemka was wita. Palec jest już przygotowany. Pamcia tam daleko. Idzie zobaczyć chyba, jaka woda. Świetne miejsce w ogóle, powiem wam. Spodziewaliśmy się takiego, bo jest generalnie straszny upał. O, latawiec. A jutro zobaczycie z bliska to, co wam obiecałem w pierwszych dniach.
No nie mogę z tego miejsca, no świetny pomysł z tymi drzewami tutaj. No, zaraz się dowiemy. Jak woda?
Powiedziałabym orzeźwiająca.
W rękach akurat mam pada, bo jeszcze nie, nie, nie zdjąłem telefonu. Chcieliśmy polatać tym wariatem, ale ze dwa kilometry. Może nawet zobaczycie, nie wiem czy pod słońce. O, tam gdzie są te łódki. Tam jest pas startowy, no i strefa autoryzacji niestety nie pozwala go wystartować. Mam nadzieję, że jak jutro będziemy się wybierać tam te rejony, to już będzie dość daleko i nie będzie problemu. Nie pokażę wam, bo teraz jest tylko jed... Nie no, jest ich więcej, ale są za wysoko. Latawce na przykład, nie ma problemu. Latają sobie trzysta pięćset metrów do góry, przy samym lotnisku. Ja wiem, jakby coś zwiało, a dron jest problemem, latawiec nie. Patrzcie, jak woda ładnie zmywa piasek tutaj. Świetne. A tu tarasy ryżowe. Woda może nie jest czysta, ale to przez ten fakt, że zabiera ciągle ten piach. Widzicie? Stóp nawet nie widać. Ale gdy pójdziecie dalej <laughs> i piasek się jakby unosi bardziej przy dnie, to już jest dużo lepiej. Woda nie jest taka zimna, jak Pamcia wspominała. W ogóle muszę omijać to dziecko, bo jest golasem. Zaraz wam pokażę. O. Nie widać stopy? Nie widać stopy. Także czysta, przyjemna, fajna. Normalnie by ten materiał nie powstał, ale Pamci skasztanił się kabel do ładowania do iPhone'a. Jesteśmy. Zobaczymy, ile kosztuje. Tego jest dość sporo tutaj, więc na pewno coś będzie. Już tam prowadzą Pamcie.
With uh, U S B. The adapter U S B or Type
No, znaleźliśmy, teraz kwestia ceny. Zobaczymy. Ale dużo mają asortymentu, no nie powiem. Macie słuchawki, etui. E, jeden kabel kosztował dwieście sześćdziesiąt, chyba taki trochę lepszy. Za trochę, jak powiedziałem, czy da się zejść z ceny, to poszukała innego i powiedziała sto dwadzieścia, a na opakowaniu osiemdziesiąt pięć. Powiedziała, przepraszam, osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy chciała naciągnąć.
Będziecie słychać w
Może ta, może nie. Nie wiem, czy chciała się naciągnąć trochę na kasę, czy nie.
Pomyliło się.
Może się pomyliło. No, była uprzejma, miła. Także kabelek jakby co do iPhone'a za osiemdziesiąt pięć tysięcy możecie znaleźć. Może taniej, może drożej. My taki sklep znaleźli. Chciałem case'a sobie zobaczyć, bo mieli ich od cholery. Ale głównie na iPhony. Na Samsunga mojego mieli tylko trzy, takie zwykłe, czarne, przezroczyste i to tyle. A fajne niektóre wzorki tego. Prosto. Swoją drogą kolejna z takich balijskich bram, że tak powiem. Tak jak wspominałem wcześniej. I tak wygląda ta nasza główna ulica do hotelu. Pamcia zadowolona?
Jeszcze nie wiem. Będzie działał.
Mówi, że nie wie, czy będzie działał. Będzie działał. Chcę wam też pokazać tutaj, nie wiem, czy to jest hotel, czy nie. Swoją drogą właśnie. Mówiłem, że nie wiem, w którym jesteśmy mieście, bo Kuta jest nad, nad lotniskiem, a my jesteśmy pod, ale się okazuje, że pod lotniskiem to też nadal jest Kuta. Także jesteśmy w Kucie. Tak jak wczoraj jedliśmy w J F C, takim podrabianym K F C, to generalnie chcę wspomnieć, że jest na przykład A C K, jest B C K, jest A C K, to już mówiłem. Jest, kurde, nie pamiętam już, ale takich podrabianych K F C tutaj to macie przynajmniej z pięć różnych rodzajów.
No nie!
Także nie wiem, czy wszystkie są tak samo spoko jak to, w którym jedliśmy, ale tak, dla informacji. Jedzonko kupione, będziemy teraz oglądać The Traitors. Dzisiaj jest ostatni odcinek, w sensie dzisiaj u nas, wczoraj u was. Nie wiem, czy oglądaliście, jak coś to polecamy. Dzisiaj runda finałowa. To można nazwać to serialem? Czy program, program, o właśnie.
Programem.
Fajne, polecamy. My lubimy. Nie możemy się doczekać, co się tam właśnie stanie. Ale hardcore na naszej ulicy. Autobus jeden, autobus drugi. Korek. Pamcia sobie zarzuciła, że chce świeżego ananasa na śniadanie. Jeszcze o tym nie wie, ale kupię jej ananasa i kupię arbuza.
Szaleństwo. Mała uliczka, na której nic nie ma, a wszyscy, wszyscy się nią pchają. Pewnie jakiś skrót. Dobra, idziemy po, po owocki na rano. No i będziemy chyba kończyć ten dzień. Zaraz wam powiem w sumie, ile kosztował cały ananas i cały arbuz. Naradzają się. Generalnie ananas dość mały, arbuz dość duży. Zaraz zobaczymy. Za... O, jak na nasze europejskie standardy średniego, średniej wielkości arbuza i jednego ananasa małej wielkości, jak na nasze standardy, zapłaciłem dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli to będzie dwadzieścia złotych. Jeśli chodzi o wagę, arbuz dość mały, ale ciężki, ciężki. No, czuć, czuć. Czuć, że w tej torebce mam trzy kilo owoca, a tu jest. Widzicie? Mamy tu autokar. Na naszej ulicy nadal korek. Muszę patrzeć pod nogi. Spójrzcie sami. Wystarczy chwila nieuwagi. No i będzie problem. Tu mamy akurat kupkę gruzów. Kolejny autobus. Widzicie jakie dziury? No można się skaleczyć, no można. Więc chodząc nawet głównymi drogami, uważajcie na siebie, uważajcie. Idziecie, widzicie to? Na długość stopy. Tu jest trochę. Tu na pewno. Tu trochę. Tu. Tu. Tu małe. Tu. I tu. No i chyba tyle. Witamy Was w ostatnim pięknym, słonecznym dniu na Bali. Jesteśmy właśnie na Dreamland Beach. Zaraz obok jest Hidden Beach. Wstęp oczywiście nie jest darmowy, ale dziesięć tysięcy za osobę, więc też nie ma tragedii. Patrzcie na tą piękną wodę. Widzicie kolor tej wody? Piękna. Bebe, wejdziesz do wody? Cykasz się. No, te twoje czterdzieści dwa kilo to się zmiocie.
Powiem wam, że ostatni raz takie fale to widziałem w Bułgarii czternaście piętnaście lat temu. Ale cudnie tu jest. Klif mały.
Thank you, sir.
Znowu zostałem <laughs> zaatakowany przez ludzi. Dwie grupy ludzi chciały znowu ze mną zdjęcie. Nie wiem czemu. Ale <laughs> znowu, znowu fajne uczucie, no. Okej, mamy tutaj właśnie ludzi, którzy chcieli ze mną zdjęcie. What's your name?
Hi, my name is Rehan.
Uh, where are you from?
I am from Indonesia.
Ah, here.
Yeah.
Okay, why uh, you want a picture with me?
You, you are so handsome.
Okay, could you say hello, my people channel?
Hello, people.
Hello!
Hello, Poland.
Could you say hello? Pozdrawiamy!
Z racji ukształtowania tutaj tej drogi zostało nam sto sześćdziesiąt metrów. Piździka sobie zostawiliśmy tam. I idziemy na Karangbona Cliff. I to znajduje się...
Jesteś na miejscu.
Fajnie. Znajduje się dwadzieścia minut jazdy skuterkiem, tam niecałe chyba dziesięć kilometrów. Jeszcze zostało sto metrów. Oczywiście jak to na Bali, trzeba zapłacić. Ale pani była odwrócona i sobie poszliśmy. Jak coś wejście dziesięć tysięcy, a jakbyście chcieli latać dronem, to dodatkowe sto. Tak się robi biznes. Mam już dość Bali. Jeden z punkcików. Zerknijmy. Heh, to jest technologia. Widzieliście kiedyś gniazdka na drzewie? Odnawialna energia. Osób jak widać niewiele. O, i to jest właśnie ten klif. No, pupy generalnie nie urywa, ładnie tu. Można przyjechać, no. Na chwilkę sobie stanąć, pochillować bombę. Jeżeli będzie gdzie w okolicy, bo na samo to chyba bym odradzał. Ale jest pięknie. Po drodze znaleźliśmy fajną restaurację, nazwę wam podam później, bo tu nie widzę. Przyjechaliśmy tu specjalnie, by spróbować Luwak Coffee. Produkcja tej kawy polega na tym, że luwak to zwierzątko, jest karmione ziarnami kawy, a potem robi pupu. <laughs> Kupcie. Ta kawa potem jest czyszczona i podobno jest jedna z najlepszych na świecie i chyba najdroższych, także spróbujemy, dostaniemy, nie wiem czy gratis, bo <laughs> trochę też nam śmierdzi, piętnaście różnych rodzajów herbat. Też z tego, o, właśnie pan idzie. Dawaj, nagraj.
No.
Przestałeś? I tak wygląda właśnie degustowanie tutaj tego wszystkiego, co tu macie. Pan nam właśnie objaśnił, że gdy podniesiemy kubeczek, mamy numerek. No i żebyśmy mogli sobie czytać, co właśnie pijemy. Dam wam znać, które smakowało mi najbardziej i pamci, które smakowało najbardziej. Kawka? No co? Jak kawa z kupy. <laughs> Nie no, żartuję. Jest dobra, nie jestem zwolennikiem kawy.
Nie, nie wyczuwam tego uczucia jakiegoś takiego uniesienia. A jeśli chodzi o herbatki, najbardziej to to, mango coś tam, lemon. Muszę się nauczyć chyba robić fantastyczne awokado coffee. A reszta jeszcze takie do przełknięcia, niektóre trochę gorsze. Ale myślę, że taka porcja, jak przyjechalibyście nawet w czwórkę, każdy coś spróbuje i podzielicie się ceną. Macie też pokazane drzewka kawowe, a tutaj macie tego słodziaka właśnie, luwak. Tam jest jeszcze jeden, to wam pokażę. Tutaj właśnie też znajdziecie produkcję herbat, ginger. I tu jest właśnie, o, tak wygląda kubka tego zwierzaka. Potem to obierają, czyszczą i z tego macie kawkę. Mam nadzieję, że jest dobry, dobrze traktowany, ale ładnie wygląda. No patrzcie, jaki on uroczy. To jest właśnie luwak. O, tu macie piękne właśnie wejście. Bukit Sari, tak się nazywa ta kawiarnia, otwarta od dziewiątej do osiemnastej. Bardzo polecamy. I generalnie faktycznie kawa kosztowała pięćdziesiąt i te wszystkie herbaty były za darmo, więc cena fantastyczna, sceneria fantastyczna, Pamcia zadowolona, jedziemy.
No.
No i to miejsce nazywa się Tanah Barak Cliff. Jak widać, bardzo turystyczne miejsce. No i robi wrażenie, nie ma co. Pełno ludzi. Wjazd piętnaście tysięcy za osobę, jak coś.
Wejście do G W K, czyli <clears throat> Garuda Vishnu Kencana. Macie sto dwadzieścia pięć regular, dwieście trzydzieści z jakimś Eat and Trip i Ultimate trzysta tysięcy. Tak wygląda cała mapka. Znajdujemy się tu i będziemy podążać czerwoną linią. Więc w drogę.
Zaraz będziemy się powoli żegnać, więc jeszcze tak informacyjnie. Bali polecamy. Trochę, trochę muli to płacenie ciągłe. E, jeśli wy-, wynajmiecie skuter i będziecie chcieli bardziej podróżować tak jak my, te, tak jak my, spoza kilkoma dniami, które mieliśmy wyjęte, to nie zanudzicie się. Jest tu pełno rzeczy. Pamiętajcie nosić przy sobie gotówkę, bo większość rzeczy trzeba zapłacić, wejść za wejście. Także zmierzamy ku, e, ostatniej atrakcji i zaraz będziemy się żegnać. Pomnik, który za mną się znajduje, jest poświęcony bogowi Wisznu i jego towarzyszowi Garudzie, mitycznemu ptakowi, który stał się jego towarzyszem. Pomnik został ukończony trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Mierzy sto dwadzieścia jeden metrów, czyli prawie trzydzieści metrów jest wyższy niż Statua Wolności. Jest to generalnie najwyższy posąg, e, w całej Indonezji i Garuda Wisznu Kencana został zainspirowany z mitologii hinduistycznej, gdzie Garuda zgodził się, by pan Wisznu go dosiadł w zamian za użycie eliksiru życia, zwanym jako Amrita, do wyzwolenia swojej zniewolonej matki. No, myślę, że to będzie idealne miejsce, by zakończyć ten odcinek, bo mamy już zaraz wieczór, jedziemy do hotelu, już nie mamy żadnych planów, jutro z rana trzeba jechać na lotnisko. Także dawajcie komentarze, dawajcie łapki w górę, dawajcie subskrypcje, pchajcie ten nasz kanał dalej, jeśli możecie. No i co? Żegnamy się z wami i widzimy się w następnych odcinkach. Buziaki!